Orkiestry dęte są nieodłącznym elementem kultury Śląska, a ta, która reprezentuje nasze miasto od 100 lat, to Orkiestra dęta KWK Mysłowice-Wesoła. O jej stuletniej historii porozmawiam dzisiaj z dyrygentem Mirosławem Kaszubą. Dzień dobry. Czy ten repertuar sprzed 100 lat bardzo się zmienił od tego obecnego?
Oj, na pewno dużo się zmienił, chociaż pozostały pewne elementy, pewne utwory, które były grane jeszcze w latach 20. czy 30., to są do dzisiaj grane przez orkiestry dęte. Tak jak i klasyka w muzyce klasycznej, tak samo te utwory niektóre są do dzisiaj grane. Jeśli chodzi o orkiestry dęte, to na pewno marsze i pewne takie stałe punkty repertuaru orkiestr dętych są pozostały, ale są również wzbogacone utworami bardziej rozrywkowymi.
Fakt posiadania orkiestry, utrzymywania orkiestry przez zakład, przez kopalnię, kiedyś świadczył o prestiżu. No, oczywiście nasze dwie mysłowickie, kiedyś mysłowickie kopalnie, kopalnia Mysłowice, kopalnia Wesoła, miały te orkiestry, które się później oczywiście połączyły. Kiedy pan dołączył do orkiestry?
Dołączyłem do orkiestry jako dyrygent, jako kapelmistrz czy kapelmeister, jak to tak się mówi, w 2005 roku. I tutaj muszę wspomnieć o moich poprzednikach, którzy przez wiele, wiele lat prowadzili te orkiestry i są wielce zasłużeni dla tych orkiestr, ponieważ utrzymywali, też w ciężkich czasach utrzymali tą grupę ludzi, która grała i chciała przychodzić i chciała grać. Był to Jan Grzybek na kopalni Wesoła i Józef Klimas na kopalni Mysłowice.
Czy są też jakieś takie anegdoty z tych lat wcześniejszych może, które jeszcze pan poznał już będąc kapelmistrzem w orkiestrze?
Trudno mi coś tutaj na szybko wymyślić, ale bywało w czasach na przykład, jak tu starsi członkowie orkiestry mi opowiadali, bywało w czasach lat naszego socjalizmu, komunizmu, że nierzadko decydenci partyjni źle spoglądali na granie w kościele. Jednakowoż od zarania na Śląsku orkiestry dęte grały szczególnie w takiej uroczystości jak Boże Ciało podczas procesji. No i wtedy pozostawało tylko to, że orkiestry, muzycy ci sami, którzy grali w tej kopalnianej orkiestrze, przebierali się w cywilne ciuchy. No i grali w cywilnych ubraniach podczas tych uroczystości kościelnych. Tak było i na pasterkę, i na Wielkanoc, no i podczas innych odpustowych uroczystości. Później się to zmieniło na szczęście i teraz otwarcie można występować i w różnych miejscach.
Jest coś takiego w orkiestrach dętych, że za każdym razem, kiedy pojawią się w przestrzeni miejskiej, wzbudzają ogromne zainteresowanie. Tych sytuacji jest niestety obecnie coraz mniej, bo no, raczej ograniczamy się do kilku wydarzeń miejskich i do Barbórki przede wszystkim, ale i tak zawsze, gdy pojawi się ta orkiestra, wzbudza no, ogromne emocje. Skąd bierze się ten fenomen orkiestry dętej?
Ja zawsze z orkiestrą, jeśli byłem na jakimś wyjeździe zagranicznym, szczyciłem się właśnie tą orkiestrą. Dla ludzi, dla których to była egzotyka, gdzieś za granicami, poza granicami naszego kraju, ogromne wrażenie na nich wywierało sam ubiór, czarne mundury, złote instrumenty na tym i jeszcze te czerwone pióropusze. To była taka paleta barw, która zawsze robiła wrażenie na słuchaczach wizualne. A oprócz tego, jak ta orkiestra zabrzmiała, to potęgowało to ogromną masą dźwięku tych dętych instrumentów blaszanych i drewnianych. I to jednocześnie robiło ogromne wrażenie.
Kiedyś orkiestry kojarzyły się raczej z emerytowanymi górnikami, muzykantami. Teraz częściej dołączają do nich młodzi ludzie, którzy często mają gruntowne wykształcenie muzyczne. No i nie inaczej też jest u was. I ta część druga, bo oczywiście orkiestra Mysłowice Wesoła jest tą matką, ale no nie można powiedzieć też nie powiedzieć o Happy Big Bandzie, w którym też grają no, wykształceni muzycy.
Zgadza się. Jeśli chodzi o orkiestrę, często bywało tak, że muzycy amatorzy, nie ubliżając amatorom, ponieważ to są często bardzo dobrzy muzycy, oddani muzyce i bardzo dobrze grający, często ich dzieci ci rodzice posyłali do szkół muzycznych i ci synowie czy córki teraz grają w tych orkiestrach już z gruntownym wykształceniem muzycznym, jak pani powiedziała, i dzięki temu, że są takie filary, u mnie w orkiestrze to jest około ponad połowę nawet osób, które ma wykształcenie muzyczne, a w Big Bandzie wszyscy. I te filary z wykształceniem muzycznym powodują to, że ci amatorzy, bardzo zapaleni, podnoszą swoje umiejętności dzięki tym ludziom, którzy grają lepiej. I cała orkiestra dzięki temu zyskuje.
No i właśnie, jest kilka takich prestiżowych sal koncertowych na świecie, w którym niemal każdy muzyk pragnie zagrać. Wam się to udało. Mowa tu o Carnegie Hall w Nowym Jorku, gdzie nie dość, że jako jedyny zespół z Europy zagraliście, to jeszcze zajęliście pierwsze miejsce. Był to rok 2011. Zazwyczaj to Polacy uczą się grać jazzu od Amerykanów, bo <laughs> traktujemy ich jako taką kolebkę, tak, muzyki jazzowej. Ale to wy, Polacy, tak zwróciliście uwagę amerykańskiemu jury, że dali wam najwyższe noty. No czym tak zwróciliście uwagę?
Ja czasem się śmieję, że tak w zasadzie w jaskini lwa zwyciężyliśmy. Zanim tam dostaliśmy się na ten festiwal, musieliśmy przejść dosyć grube sito selekcji. Wysyłaliśmy swoje nagrania, wysyłaliśmy swoje nagrania audio, wideo, sprawdzali, czy nadajemy się na ten festiwal. Przyjeżdżając tam nie myśleliśmy o tym, chcieliśmy tam zagrać, było to dla nas w ogóle i zagraliśmy to na totalnym luzie, amerykańskim luzie, który nam pomógł w osiągnięciu tego właśnie sukcesu. Nie spinaliśmy się, bo nie przypuszczaliśmy, że uda nam się to osiągnąć, ale jednak Polak potrafi.
Ale to Carnegie Hall to nie był jedyny sukces, było ich więcej.
Było ich więcej, jeździliśmy, prawie byliśmy w wielu krajach Europy, z Big Bandem byliśmy też w Sydney Opera, byliśmy i na koncertach tutaj z orkiestrą w nieodległych latach, bo już tutaj 2014, 15, 13 i we Włoszech, i w Słowenii, i w Austrii. I tam zdobywaliśmy główne nagrody. Nie było to przypadkiem, że raz udało nam się zdobyć pierwsze miejsce, tylko zawsze utrzymywaliśmy się gdzieś tam w czołówce tych orkiestr, w czołówce nagród.
Ja myślę, że każdy taki konkurs prestiżowy otwiera drzwi do kolejnych scen muzycznych. Wy też graliście z wieloma wielkimi, znanymi artystami polskimi. Który koncert tak najbardziej panu wpadł w pamięć?
No, każdy z tych koncertów, które graliśmy, bo tutaj pani mówi pewnie o koncertach w Mysłowickim Ośrodku Kultury.
Między innymi.
Byli to artyści scen polskich i mówiąc ogólnie, to były to gwiazdy. Był to Wodecki, był to Rynkowski, Krysia Prońko, Ewa Bem, Hanna Banaszak. Artyści, którzy swoją stylistyką są zbliżeni do stylistyki, którą gramy z Big Bandem. Dlatego tak wybieraliśmy tych artystów, żeby oni znajdowali się w naszym brzmieniu. Chociaż występował z nami i Stachurski, i Piasek, i oprócz tego Artur Andrus, który mógłby nie mieć, można by pomyśleć, że nie ma nic wspólnego, ale udało nam się to osiągnąć. I każdy z tych koncertów, każdy z tych artystów zawsze coś innego wnosił i Przenosił na nas pewną dozę jakiejś energii, która płynęła od tych gwiazd polskiej estrady.
Happy Big Band no, powstał tak naprawdę z orkiestry dętej, można powiedzieć. Nie było to od początku, bo tak naprawdę pan już przychodząc do orkiestry mysłowickiej przyprowadził już ze sobą Happy Big Band, ale skąd w ogóle pomysł na to stworzenie takiej orkiestry stricte rozrywkowej?
Wynikało to w zasadzie od zarania, ponieważ kończąc studia na Akademii Muzycznej mieliśmy jedyny wydział jazzu i muzyki rozrywkowej, który był w Polsce. W tej chwili jest już ich kilka, na większości uczelni chyba jest muzyka rozrywkowa. Wtedy było to jedyne miejsce w Polsce, do którego z całej Polski ściągali muzycy, którzy mają takie inklinacje swingujące, jazzujące i studiowali tutaj w Katowicach. W tym środowisku się wychowałem i stąd ta ciągota, żeby coś takiego stworzyć. A bazą zawsze byli dęciacy takiego big bandu. Najlepszych dęciaków mamy oczywiście na Śląsku i na Górnym Śląsku i ci muzycy po prostu najlepiej grają, bo też wyssali to z mlekiem matki. Stąd nie było to aż taką wielką trudnością, żeby przenieść tych muzyków grających w orkiestrze dętej do stylistyki big bandowej.
Czego wam w takim razie życzyć z okazji tych setnych urodzin, które zaczęliście obchodzić jeszcze przed Nowym Rokiem, ale będziecie kontynuować przez cały rok. Skąd taki pomysł?
No, wszyscy wiemy, jakiego figla spłatał nam ubiegły rok i z tego powodu nasze występy nie mogły odbywać się tak jak w latach poprzednich. Stulecie orkiestry datuje się od jesieni 1920 roku. Czyli w 2020 jesienią powinniśmy obchodzić ten główny jubileusz. Przenieśliśmy to na cały rok, aby te obchody trwały troszeczkę dłużej, żebyśmy mogli, mam nadzieję, już w lepszych czasach pokazać się szerszej publiczności.
Tych orkiestr, to już chyba ostatnie pytanie, takie wieńczące, tych orkiestr jest już niestety coraz mniej. Czy miałabym właśnie życzyć panu, abyście mogli grać jeszcze kolejne minimum 100 lat?
<laughs> Mam nadzieję, że tak będzie i orkiestra nasza mysłowicka przetrwała różne zawirowania i mam nadzieję, że przetrwa być może kolejne i nasi potomkowie będą mogli obchodzić kolejne jubileusze.
W takim razie 200 lat życzę. Moim Państwa gościem był Mirosław Kaszuba, dyrygent orkiestry KWK w Mysłowice Wesoła.